Zobacz, ile jesieni, pełno jak w cebrze wina, a to dopiero początek, dopiero się zaczyna. Nazłociło się liśćmi, że koszami wynosi, a trawa jaka bujna, a się prosi, by kosić. I jestem pan Witek z Atlantydy. Znacie mnie od wielu lat, to co teraz wam pokażę, to zachwyci cały świat. Ten las, który tu widzicie, nie ma wcale wiele lat, bo zaledwie 100 dni przecież on wyrastał tutaj tak. Chciałem wam zaprezentować już następny filmek, który znacie już z programów telewizyjnych i z internecie. Rok temu pokazywałem te same rośliny, ale teraz zobaczcie, że one jeszcze mają 2 miesiące wzrostu, a już są tej wielkości, co w zeszłym roku, który wam prezentowałem. Przypominam tylko, że te rośliny opanują w przyszłości kryzys ekologiczny, bo jak widzicie, w ciągu 6 miesięcy jaka ilość zielonej masy po prostu wytworzyła się, a jeszcze 2 miesiące mają wzrostu. Mamy dzisiaj 1 październik i zobaczcie, jeszcze 2 miesiące mogą rosnąć. A tutaj pokażę wam jeszcze drugą ciekawostkę. To jest też roślina, którą prezentuję. Nie wiem, jaką ma nazwę, ale pokazywałem wam, jak to kwitnie. Może rosnąć na balkonach, w ogrodach, na skwerach. Mam w tej chwili około 5000 sadzonek tego. I kto będzie chciał, to będę rozprowadzał za symboliczną złotówkę.
To podobne do kasztanu czy coś?
Podobne do tytoniu.
Do tytoniu.
Przed chwilą prezentowałem tam dużą roślinę, którą proponowałem, żebyście nawet na balkonach, w ogrodach je prezentowali. A tu pokażę dwumiesięczne rośliny, te kwieciste. One kwitną, tak, tylko że to jest dopiero świeża roślinka i to jest już plantacja stała, czyli na rozmnażanie. Tych roślin mam około 5000 sadzonek i będę chciał je na równi z topinamburem prezentować jako roślina pochłaniająca dwutlenek węgla.
Rok temu prezentowałem na filmach, w internecie jest pod hasłem Pan Witek Topi, ale rok czasu minęło, a tu już nowe rośliny, bo tamte to już, bo to jest roślina, która na zimę obsycha, ale teraz jeszcze już wyrosła w ciągu 6 miesięcy, jak widzicie, popatrzcie, wysokość samochodu, mój nędzny wzrost i po prostu jak to w ciągu pół roku wyrósł wielki las na mojej posesji. Tą roślinę będę chciał prezentować jako pochłaniacz dwutlenku węgla.
Jest.
To wam, mili Państwo, powiem, że kto nie uwierzy, to będzie się potem wstydził sam siebie, że mógł pomóc uratować klimat, kataklizmy i nie pomógł mi rozpowszechnić tych roślin. Tak króciutko. Zwróćcie Państwo uwagę, jakie to wielkie jest. Wyciągam rękę i jeszcze ile potrzeba, żebym do czubka. Te rośliny mają około 4 metrów wysokości w tej chwili, bo mierzyłem, a jeszcze do jesieni myślę, że z pół metra w górę pójdą. Także rekord na pewno 5-metrowy znajdę takich roślin, które powinny Was zachwycić. Wszelkie nieużytki, wszelkie po prostu, bo to one mogą rosnąć podobnie jak tamta roślina, ten kwiecisty może rosnąć w bardzo słabych warunkach glebowych. Na ugorach, na po prostu zastoiskach. Zachęcam Państwa. Ciągle pokazuję Wam topinambur, ta roślina, którą prezentuję jako pochłaniacz dwutlenku węgla. Przypominam, że ta roślina wyrosła w ciągu 6 miesięcy, czyli 120 dni, a jeszcze przynajmniej 2 miesiące, może dopóki mrozy nie zmrożą. Ktoś by się zastanowił, no to dobrze, dobrze, wszystko, ale co z tym zrobić, jak to obeschnie? Super dobrze, bo jeżeli nawet zetnę to i spaletuję, tak jak się siano paletuje w kwadraty, jest to świetny materiał do biomasy. A natomiast górną część do tej wysokości możemy ścinać i jako pasza dla zwierząt, dla krów w hodowli. Czyli że, a przypominam, że bardzo cenne są bulwy. Poszukajcie w internecie topinambur, tam się dowiecie, jakie piękne wartości odżywcze, zdrowotne ma ta roślina. I ta roślina ma dopiero 120 dni, a już taki las, przez który nie da się przejść. Ta roślina uratuje klimat w skali światowej. Mamy 2 hektary tego w tej chwili. Będę rozprowadzał wiadomości po instytucjach, Po ministerstwach i żeby się zainteresowali, że możemy uratować klimat. Ile jesieni, pełno jak w cybrze wina, a to dopiero początek, dopiero się zaczyna.